Ostatnio fotoreporterzy przyłapali Kasię podczas wypadu na miasto. W czwartek celebrytka odwiedziła jeden z budynków biurowych na warszawskim Muranowie, w którym mieszczą się siedziby kilku kancelarii adwokackich, kancelarii notarialnej oraz biuro radcy prawnego. Nie wiadomo dokładnie, co skłoniło Cichopek do odwiedzenia wspomnianego budynku. Niewykluczone jednak, że celebrytka spotkała się z prawnikiem. Mało tego, według doniesień Super Expressu, w obliczu rozwodu, Kasi ma ponoć pomagać ta sama prawniczka, z której usług 2 lata temu korzystał jej redakcyjny kolega, Maciej Kurzajewski. Kasia na miasto wybrała się białym Audi, które zaparkowała nieopodal odwiedzanego biurowca. Celebrytka nie zapomniała rzecz jasna o opłacie za parkowanie. Wychodząc z budynku, Cichopek przez chwilę przeszukiwała zawartość przepastnej torebki. Następnie zaś pomaszerowała do pojazdu. Niezbędne sprawunki gospodyni pytania na śniadanie załatwiała w prostej i wygodnej stylizacji. Tego dnia celebrytka postawiła na krótką beżową puchówkę, białe dżinsy i sneakersy. Całość urozmaiciła nieco dodatkami, okularami z oprawkami w kształcie serc oraz klasyczną torbą Louis Vuitton, której ceny sięgają nawet ponad 12 tysięcy złotych.